Shut!
Runiczne golemy krasnoludów. Runiczne golemy, w Khazalicie Grontiduras, czyli kamienny olbrzym, stanowiły szczyt rzemiosła runicznego krasnoludu. Powiada się, że pierwszy został wyrzeźbiony przez samego Tungniego, boga przodka magii runicznej. Były umieszczane w wewnętrznych sanktuariach najstarszych krasnoludzkich twierdz, gdzie arcymistrzowie run praktykowali swoje rzemiosło i trzymali kowadła zagłady. W trakcie wojny o zemstę stara magia, która zasilała runiczne golemy, zaczęła wsiąkać w głąb ziemi, poza zasięg arcymistrzów run. Ostatnim, który potrafił je kontrolować, był Ranuld Srebrny Kciuk, arcymistrz run Karaz-a-Karak, a nawet on potrzebował pomocy innych arcymistrzów, aby je w pełni przebudzić. Próbując samotnie obudzić śpiące golemy i wykorzystać je w wojnie, zmienił się w kamień. Wygląd golemów stał się inspiracją dla runicznych strażników, których powstanie stanowiło efekt współpracy gildii inżynierów z kowalami run podczas czasu nieszczęść.